Krewniacy, pokażcie, że zasługujecie na życie.
Zaahen to jeden z najpotężniejszych Darkinów, uzbrojony w glewie, a jego naczyniem czy hostem jest ciało Xina. W pewnym sensie można go nazwać takim Yone na kolejnym levelu. Podczas gdy podwójny szermierz ściga pomniejsze demony, tak Zaahen poluje na swoich braci i siostry Darkinów, by nie dopuścić do ich powrotu. Choć dużo o Zaahenie było w przeciągu kilku tygodni, tak wreszcie poznaliśmy jego historię, dzięki czemu mamy szkielet, który posłuży nam do przygotowania materiału z serii Kim jest. A zatem rozsiądźcie się wygodnie, gdyż dzisiaj porozmawiamy o bohaterze, który został zgubą Darkinów. Oczywiście nowych widzów zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo już naprawdę malutko brakuje nam do dwustu pięciu tysięcy. A starych wyjadaczy poproszę o zostawienie, może dzisiaj powiem wardzika do góry. Serdecznie zapraszam. Niestety, nie wiemy zbyt wiele o jego dawnej przeszłości, czyli gdy jeszcze był człowiekiem. Historia Zaahena nie sięga również początków samej Shurimy, ale początków kształtowania jej potęgi. Stąd jeżeli mielibyśmy oszacować jego wiek, to Zaahen urodził się na pewno kilka tysięcy lat temu, a jego wiek pewnie można zamknąć gdzieś między w przedziale sześć tysięcy, to może aż za dużo, ale tak z pięć tysięcy osiemset, pięć tysięcy siedemset, a cztery tysiące czterysta lat. Więc gdzieś tam mniej więcej tyle będzie miał na swoim, czy bardziej na Xina karku. Nie był jednym z pierwszych wyniesionych, a już jednym z wielu. Znamy jedno ze wspomnień bohatera odnośnie jego działań, gdy już wyniesionym został. Wspomina Shurimę jako miejsce, którego przeznaczeniem było zostać wielkim imperium, a jego własne wyniesienie obserwowały dziesiątki tysięcy osób. Wśród nich stali inni wyniesieni, odziani we wspaniałe zbroje. Gdy Zaahen do nich dołączał, nie mogli wręcz opanować szczęścia. Oczywiście, co też warte wspomnienia, Zaahen, gdy wyniesionym był, był właśnie w tej formie ptaszej, którą znamy z komiksów. Nasz nowy ligowy nabytek prowadził wielu innych ludzi ku rytuałowi wyniesienia. I tutaj muszę przyznać, że jestem po raz kolejny bardzo dumny, bo znów udało mi się coś trafić, gdyż wywnioskowałem z komiksów, iż Zaahen musi być kimś należącym do organizacji Kapłanów Słońca, którzy decydowali, kto ma zostać wyniesionym, a kto nie.
Choć nazwa tej grupy tutaj nie pada, tak sam Zaahen w swoim wspomnieniu rozważa na temat swojego obowiązku, honoru i powołania, jakim miało być przewodzenie ludzi i doprowadzanie ich do rytuału wyniesienia. A zatem był albo kapłanem, albo jakimś specjalnym wysłannikiem. Zaahen przychodził do konkretnych osób, zazwyczaj u kresu ich życia, i przeprowadzał ich przez rytuał. Wspomina również innych Darkinów, zanim Darkinami się stali, czyli za ich czasów wyniesionych. Ale tutaj zatrzymajmy się na momencik. Jako że Zaahen to nowy bohater, muszę pokrótce powiedzieć, co uważam na temat jego historii. Jest ona bardzo dobra, w końcu ktoś w Riocie też stwierdził, że przy okazji warto byłoby ruszyć lore najgroźniejszego rolnika na Runeterze, ale lore Zaahena ma jeden, niezbyt poważny zgrzyt, ale jednak. I przede wszystkim mam wrażenie, że nie dostaliśmy odpowiedzi na najważniejsze pytanie związane z tą postacią. Ale po kolei. Zaahen w swoich wspomnieniach wymienia Rasta, wyróżniającego się ambicją równie wielką co jego kosa. Tutaj ciężko coś dodać, bo mało o Raście w ogóle wiadomo. Bohater wspomina również o bogowie, o Zolani, określając ją jako wyniesioną o dobrym sercu. No cóż, teraz to się już zmieniło oczywiście, ale co ważne, pierwotnie była uzdrowicielką, więc te wspomnienia oczywiście się zgadzają. Wspomina również Setakę, czyli królową czy przywódczynię wyniesionych, i określa ją jako dumę ludu Shurimy i że to jej oddał swoje ostrze. Raczej chodzi tutaj o oddanie tak wspaniałej przywódczyni, aniżeli, nie wiem, jakieś oddanie sercowe czy coś w ten deseń, aczkolwiek można by się tutaj wręcz zastanowić, czy ostrze Setaki nie było wcześniej ostrzem Zaahena. Setaka, jak wiemy, dzierżyła Chalikar, czyli ten sam, który dziś dzierży Sivir. I przez chwilę myślałem, kurczę, czy to może być pierwotnie ostrze Zaahena? Ale nie wydaje mi się. W innym wspomnieniu dowiadujemy się, iż dostąpił wyniesienia ze swoją glewią, więc ta była jego bronią, czy też swojego rodzaju atrybutem. Wspomniałem też o pewnym zgrzycie w jego historii. Jeżeli oglądaliście wcześniej moje omówienia komiksów, gdzie Zaahena mogliśmy zobaczyć, to pamiętacie, że miałem spory problem. Wynikał on z faktu uwięzienia Varusa przez Zaahena. Nie wiem, czy Riot pamięta o historii swojego własnego wykreowanego bohatera, czy po prostu zmieniają to, bo tak, ale znów mamy zgrzyt właśnie z shurimańskim łucznikiem. Zaahen wspomina Varusa jako głos rozsądku wyniesionych, który zawsze przywoływał ich do porządku.
Niestety, no to jest kompletna bzdura i niespójność z tym, co o Varusie wiemy. Ten był wręcz szalonym wyniesionym, dosłownie, na potwierdzenie cytat. Wysłannicy z armii wyniesionych zastali go klęczącego i pogrążonego w medytacji pośród zwłok wrogów. Mówi się, że jego chłodny wzrok zaniepokoił nawet samych boskich wojowników, lecz mimo to zaproponowali mu miejsce w swoich szeregach w uznaniu dla jego szlachetnego poświęcenia. Będąc jednym z wyniesionych, został całkowicie pochłonięty pogonią za zemstą na Ikatianach i potwornościach z pustki, które wyzwolili. Dużo można o Varusie powiedzieć, ale nazwanie go głosem rozsądku wyniesionych to jakby nazwać Nasusa kotem. Więc tak, proszę bardzo, mamy kolejną niespójność w kanonie ligolegendowym. Niemniej, Zaahen wręcz kochał swoich wyniesionych braci i siostry, określał ich wręcz rodziną i tak przez setki lat, dopóki zdecydowana większość z nich nie stała się Darkinami. O jego walce w Shurimie z Darkinami niczego się w zasadzie nie dowiedzieliśmy nowego, ale poznaliśmy nieco więcej szczegółów na temat jego pojedynku z Rastem w Ionii. A to już jest ciekawe, bo Rast praktycznie lore nie ma. Mieli oni walczyć nieprzerwanie przez wiele dni. Zaahen mimo wszystko wyciągnął rękę, proponując rozejm i wspólną walkę na zasadzie sojuszu jak za dawnych czasów. Bo to zawsze robił, próbował okazać litość, próbował ich ratować, zanim dochodziło do zamknięcia danego Darkina. Niestety, z tego co wiemy, żaden z nich tego sojuszu nie przyjął. Rast wręcz śmiał się z Zaahena, brzydziło go odrzucenie darkińskich cech. Nawet gdy otrzymał cios glewią, ryczał z radości pochłonięty w szaleństwie, co doprowadzało Zaahena do furii, ale takiej cichej furii. Jak dumny wyniesiony mógł zmienić się w coś takiego. Rast nie tylko się śmiał, ale zagrał Uno Reverse Cardem, proponując Zaahenowi dołączenie do niego. No i w tym miejscu mamy coś, co będzie bardzo ciekawą rzeczą dla fanów Kane'a, ponieważ zdradzono motywację tego Darkina, która co ciekawe może nie jest identyczna do Aatroxowej, ale nieco podobna. Rast uważa, że świat zapomniał, kim są jego panowie. Dlatego Runeterrę trzeba zniszczyć. Czy to by oznaczało, że stanąłby do walki u boku Aatroxa, czy może już jest na tyle szalony, że stanąłby do walki ze wszystkimi wszystkimi? Tego niestety nie wiemy. Niemniej, po tej propozycji cichy głosik odezwał się w głowie Zaahena.
Jak wiemy, ten bardzo starał się nie popaść w obłęd jak jemu podobni. Odrzucił więc to pragnienie i walczył dalej. Co ciekawe, otrzymał od Rasta śmiertelną ranę i dosłownie opisano działanie pasywki Zaahena w kanonie. Choć jego boska wyniesiona moc próbowała ranę zasklepić, to było zbyt mało. Zaahen upadł na jedno kolano, a jego pióra były brudne od krwi, a w powietrzu dało się poczuć duszący zapach posoki. Usłyszał też głos starej przyjaciółki nawołującej złamanego Boga. Nie jestem pewny, czy chodzi tutaj o Yunarę czy Zolani. Myślę, że taki był plan, żeby konkretnie danej postaci tutaj nie wskazywać. W każdym razie rana krwawiła coraz bardziej, a jego żyły stały się czarne, a mięśnie i ścięgna na powrót się połączyły. Skoro moc wyniesionego nie wystarczyła, by się uleczyć, Zaahen musiał użyć hemomancji. Po tym procederze ruszył w stronę Rasta i finalnie go pokonał, powtarzając w głowie swoje motto: jeśli Darkinów nie da się uratować, należy nas uciszyć. Tak oto Zaahen walczył ze swoją, w cudzysłowie, rodziną, zażegnał zagrożenie w Shurimie, po czym udał się do Ionii, gdzie sprzymierzył się z zakonem Kinku i Yunarą. Wspólnie zamykali kolejnych Darkinów i przez trzy lata położyli kres wojnie fałszywych Kanmejów w Ionii, czyli wojnie wywołanej przez Darkinów. Tak wyglądał Zaahen w ioniańskich mitach, które co ciekawe głosiły prawdę. Wyniesiony, pokonawszy Darkinów, tak bardzo obawiał się zostania jednym z nich, iż zdecydował się na uwięzienie we własnej glewii. I tak oto przez kolejne tysiąc pięćset lat pozostał uwięziony i w ukryciu. Co więcej, jeszcze przed zamknięciem Yunara, zaprzyjaźniając się z Zaahenem, zdecydowała się udać razem z nim do świata duchowego i wziąć na siebie brzemię, by bronić miejsca, w którym glewia została ukryta. Owym miejscem była świątynia Zmierzchu, do której normalny śmiertelnik nie mógł się dostać, ponieważ została, powiedzmy tak w cudzysłowie, wepchnięta do świata duchowego. Tutaj dochodzimy do teraźniejszych wydarzeń w świecie Runeterry i powrotu Zaahena. Oczywiście jest to związane z tym, co działo się na przestrzeni tego roku. Tutaj komiks, tutaj cinematic, ale dla tych, którzy może nie do końca to śledzili, jako że to materiał kim jest, to w bardzo krótkiej formie postaram się to przybliżyć. Podczas Wildkwitu, czyli szczególnego festiwalu duchowego rozkwitu, granica między światem rzeczywistym a duchowym w Ionii była tak cienka, że świątynia ukazała się w rzeczywistości, Jak również pomniejsze demony zaatakowały Ionię. LeBlanc wysłała w celu przejęcia broni swojego niewolnika, demona Atakana. W tym czasie Yunara i Xin sprzymierzyli się, by walczyć z demonami. I finalnie ich walka zakończyła się sukcesem, jednak świątynia została bez strażniczki, co wykorzystał Atakan. Zanim nasi bohaterowie, do których później też dołączył Kennen i adepci zakonu Kinku, dotarli do świątyni, ta już z powrotem wycofała się do świata duchowego. Aby dotrzeć do Zaahena, Xin i Yunara musieli przejść tytułowe sezonowe próby zmierzchu, czyli testy mające bronić świątynię, by nie przepuścić nikogo, kto nie ma siły czy honoru. Podczas testów Xin ujrzał wizję zrujnowanej Demacji zajętej przez Darkinów, jak również Zaahen ostrzegł, że sięgnięcie po darkiński oręż nigdy nie jest rozwiązaniem. Gdy Xin i Yunara przeszli próby zmierzchu, nie chcąc porzucić dawnego wybawcy Ionii, czym prędzej pobiegli mu na ratunek. Na miejscu Atakan już glewię przejmował, stąd Yunara i Xin rozpoczęli walkę. Jednak nie mogli przeciwstawić się sile demona i matrony Czarnej Róży. Gdy Xin otrzymał śmiertelny cios, widząc powaloną Yunarę, zrozumiał, że nie ma innego wyjścia. Sięgnął po glewię Zaahena, a w jej wnętrzu przekonał duszę Darkina, by ten przejął jego ciało. Xin przypomniał mu, że kiedyś sam się poświęcił, by ocalić świat i nalegał, by pozwolił mu teraz zrobić to samo. Nie mogąc dłużej powstrzymać ataku Atakana, siły Xina zaczęły słabnąć, a Zaahen wreszcie spełnił jego prośbę i wziął jego ciało jako naczynie. Po powrocie unicestwił Atakana jednym cięciem swojej glewi. I co ciekawe, co się dalej wydarzyło, tego na razie nie wiemy. Oczywiście Zaahen przejął ciało Xina. Trochę tam w nim narzeźbił, ale co fajne podkreślenia, sam model Zaahena zawiera parę ciekawych smaczków. Ale też jest taki mały zgrzycik przy tym. Model bohatera posiada kilka elementów zbieżnych z Xinem. No wszak jest to jego ciało przecież. Obaj mają kolczyki, mają podobny element pancerza, czy górna część nagolenników jest zbieżna. Co ciekawe, jedna z rajoterek zdradziła wzrost bohatera. Nie wiem z jakiej przyczyny dużo osób się tym tematem zainteresowało, w porządku. No i Zaahen wiemy, że ma siedem stóp wzrostu, co przekłada się na dwa metry trzynaście centymetrów. Przy wyjaśnianiu jego wyglądu jest jedna rzecz, która mnie nieco drażni. Z jednej strony to rozumiem, ale z drugiej kurczę, no mamy tak dobrze i szczegółowo lore wykreowane, że aż grzech, żeby w taki sposób to zrobić. Zaahen ma złote elementy zbroi i kształtowanie ciała możemy sobie wyjaśnić jako chemomancję. W porządku. Natomiast ma jeszcze tutaj kolorystykę shurimańsko-darkińską, Ma na klatce skrzydła nawiązujące do jego wyniesienia i tak dalej. No i dlaczego tak to wygląda? Oczywiście są to nawiązania do jego korzeni, ale nie ma to swojego wyjaśnienia. Według pracowników Riotu, niestety jest to po prostu trochę nawiązanie, trochę wizja artystyczna twórców. Rozumiem podejście gameplay first, rozumiem podejście, że no zróbmy tak, żeby ten bohater powiedzmy fajnie wyglądał, no ale szkoda, że nie zostało to jakoś głębiej wytłumaczone. Tym bardziej, że temat kształtowania ciała przy Darkinach jest bardzo złożony i bardzo ciekawy. Moi drodzy, nadszedł czas na omówienie relacji Zaahena z innymi postaciami, jakich postaci Riot tutaj nie dodało, a moim zdaniem powinno. Zaahen ma cztery. Z Xinem, Yunarą, Kaynem oraz Varusem. Szczerze, jak czekałem na relację, przez głowę mi przeszło, a co jeżeli Riot nie dodałoby tutaj Xina? Ale wszystko jest okej, jest. Oczywiście ciało Xina zostało przez Zaahena przejęte i zamienione w obraz, jaki znamy z gry. Yunara to jego przyjaciółka z wojny Darkinów. O Raście i Varusie wspominałem, dopowiem, że według jednego z tegorocznych komiksów to właśnie Zaahen zamknął Varusa w broni, co nie zgadza się z aktualnym kanonem, czy bardziej nie zgadzało się, bo Riot trochę zmieniło historię Varusa, że jego zamknięcie, to stare zamknięcie, jest legendą, więc wcale nie musi tak być. A zatem, tak jak wcześniej było, a jak teraz jest to podobno legenda, to Varusa nie uwięził Zaahen, a była to bezimienna, potężna wojowniczka w złotej zbroi. Ta oparła się wpływowi Varusa, ale jej ciało zostało przez wykorzystywanie łuku wyniszczone. Ale ten posłużył do zakończenia wojny Darkinów. Wśród relacji nie ma LeBlanc, aczkolwiek okej, Zaahen nie musi jeszcze wiedzieć, kim jest, ale co ciekawe brakuje moim zdaniem tutaj jednej postaci, bo brakuje Kennena, który również był obok Yunary w zakonie Kinku, gdy ten walczył z Darkinami. Okej, można by się tutaj jeszcze pokusić o relację z Nasusem, Renektonem czy Aatroxem, w porządku, ale by być fair, z aktualnego lore wiemy, że oczywiście musieli się gdzieś tam przeciąć, ale na ten moment nie jest to opisane w kanonie, więc tej relacji po prostu nie ma. No i tak, historia Zaahena jest ciekawa. Na szczęście nie mamy powtórki z Naafiri. Mimo pewnych zgrzytów, Zaahen lorowo jest dobrze wykreowaną postacią, ale w jego lore brakuje mi jednej ultra ważnej rzeczy. No bo Zaahen jest iście Terminatorem. Chłop pokonywał wielu, wielu Darkinów. Jest to na tyle ciekawe, że można by się zastanawiać, czy ten pokonałby Aatroxa w walce jeden na jeden.
No i teraz mamy tutaj case podobnie jak z Nilą. Niestety, pytanie, które mnie najbardziej interesowało, nie zostało zaadresowane. Dlaczego Zaahen jest taki potężny? Przy Aatroxie wiadomo, był jednym z pierwszych wyniesionych i już za życia był potężnym wojownikiem, więc wyniesienie wzmocniło właśnie te cechy, które czyniły go potężnym. Aatrox był wojownikiem i wojownikiem pozostał. Tak samo Renekton po wyniesieniu. Xolaani jako wyniesiona uzdrowicielka jest najpotężniejszą użytkowniczką hemomancji. Wszystko się zgadza, ale przy Zaahenie brakuje, mam wrażenie, tej odpowiedzi. No bo był gościem wskazującym drogę, wręcz takim odprowadzającym do wyniesienia. Nie brzmi to dla mnie jak materiał na top trzy potężnego wyniesionego. Gdyby był jakimś wybitnym strażnikiem świątynnym, może strażnikiem szurimańskiej biblioteki, czy może po prostu był drugim dowódcą wyniesionych obok Setaki, może bratem Aatroxa w walce. Brakuje mi tej wisienki na torcie, tego powodu potęgi Zaahena. Bo tak myślałem o tym i moglibyśmy sobie wytłumaczyć w porządku, Zaahen zamykał swoją rodzinę we własnych broniach czy artefaktach, ponieważ o wyniesieniu mógł wiedzieć wszystko. W porządku, ale wyniesienie to nie jest to samo co zamykanie Darkinów. Można również wręcz tak poetycko powiedzieć, skoro prowadził ich do rytuału wyniesienia, później czuł się odpowiedzialny za to, co się z nimi stało. Niezależnie od tego, jak ładnie to nie brzmi, nie tłumaczy to jego potęgi. Więc przyznaję, że brakuje mi tutaj po prostu takiej wisienki na torcie w tym temacie. Moi drodzy, dajcie znać, jak się wam lore Zaahena podoba. Dla mnie, mimo zgrzytów, to jest takie osiem na dziesięć. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.